Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić fajny gadżet, który świetnie się przydaje do kamer VHS. Jest to mianowicie generator napisów. Tak naprawdę, tłumacząc na polski język, powinno się mówić generator tytułów, ale od dawien dawna ludzie mówią na to generator napisów lub generator tekstu. To urządzenie zostało zakupione na Allegro w kwocie 100 zł. Jest to generator firmy BLAUPUNKT. Można dostać też firmy Panasonic, ale niczym się nie różni w opcjach i w wyglądzie, tylko tym napisem tutaj. Więc stwierdziłem, że kupię tańszą wersję, bo to i tak uważam, że to jest taka wisienka na torcie wśród moich wszystkich kamer, które posiadam. Chciałem po prostu zobaczyć, jak to działa. Generator napisów, który ma 30 lat, jeszcze działa. Trzeba tylko do niego włożyć baterię. Są to baterie AG13. Kiedyś właśnie nagrywali tak wesela. Rozmawiałem z jednym panem, który ma do sprzedania kamerę wraz z generatorem tekstu. Chciałem od niego instrukcję, żeby mi wysłał, ale jakoś tam temat się urwał. Zapytałem się go, czy ile dał za ten generator kiedyś, jeśli by mógł w ogóle powiedzieć, jaka była wartość. On tak powiedział, że to było połowa wartości kamery. Jeśli tyle kosztował taki gadżet, to rzeczywiście nie dziwię się, że mało ludzi go miało, bo kamera wtedy kosztowała na dzisiejsze pieniądze około 50 tysięcy, zależy jeszcze jaki model. To jeśli generator kosztował 20 tysięcy około, no to rzeczywiście to było to bardzo drogie. Ale zawsze można było nagrywać wesele i na Amidze jakieś wstawki porobić. Nie trzeba było takiego czegoś. Tym bardziej, że tutaj nie ma polskich znaków.
No ale fajnie, to na pewno jakbym cofnął się w czasie 30 lat temu i bym chciał, żeby mi nagrali wesele, to bym wolał, żeby nagrali z takim generatorem jednak, bo to widzi się plener, widzi się ludzi i nagle wskakują napisy. Z dołu one wskakują albo po prostu pojawiają się. No i za chwilę Wam przedstawię opcję tego generatora. Można go podłączyć do kamery jakiejkolwiek, byleby miała takie wyjście tutaj. Każda ma. Z dużych kamer. I tak, jeśli chodzi o kamerę Panasonic M3000, wizjer już jest bezpośrednio podłączony z płytą główną, więc tutaj tylko się podłącza to pod ten wtyk i nic więcej. I to działa. Ale jeśli mielibyśmy do dyspozycji kamerę starszego typu, znaczy starszego, może nie starszego, nie tyle starszego, ale trochę słabszy model, to trzeba właśnie odłączyć tutaj ten wizjer, bo tu jest przewód wizjera, trzeba to odłączyć. I tak, podłączyć to. I zaraz do tego znowu wizjer w ten sposób. I tak samo to wszystko pracuje ładnie. W dzisiejszym filmie będzie to na przykładzie kamery Panasonic M3000. A film, który będzie przedstawiony, testowy film, który będzie właśnie nagrany, będzie na kamerze MS4 na kasecie Super VHS. Tak więc podłączam nasz generator do kamery i można ją tutaj sobie ładnie podpiąć, a nie, tutaj nie tak, tak trzeba podpiąć. Podpina się w ten sposób, dlatego, ponieważ gdy filmujemy, mamy kamerę na ramieniu i tu wszystkie opcje, które chcemy sobie uruchomić. Tak samo tu widząc w tym, tu z boku widząc, wszystko musimy patrzeć. Tu zaczynamy, startujemy z naszymi napisami. Tak samo je tutaj zatrzymujemy. Podczas filmu po prostu to się uruchamia, te wszystkie opcje, tutaj wszystko widać. Przed rozpoczęciem filmu ustawiamy sobie różne sceny, różne strony, tutaj są tak naprawdę strony. I na każdej stronie mamy chyba do dyspozycji 8 czy 9 stron i na każdej stronie możemy oddzielny tekst ustawić. Jest to tekst, możemy różną wielkość tego tekstu sobie ustalić. Tutaj jest przycisk size.
I to wszystko już sobie ustalimy. Zaczynamy nagrywać i po prostu podczas nagrywania włączamy sobie start, stop i strona, page, tu jest page. To jest jedna z opcji, jaką można zastosować z tym generatorem. Druga opcja jest taka, że jeśli już mamy nagrany film jakiś, czy tą kamerą, czy nawet jakikolwiek jest to film nagrany z telewizji poprzez magnetowid, możemy też z tego generatora skorzystać i wprowadzić tekst na nasz film. Ale robi się to w ten sposób. Tutaj mamy takie wejście i wyjście. Trzeba do jakiegoś urządzenia, może być to kamera albo wideo, włożyć tą kasetę z nagranym już filmem, uruchomić i poprzez, oczywiście to musi też być podłączone. A no to właśnie, jeśli to musi być podłączone, to nie możemy przez magnetowid, tylko z kamery. No niestety, możemy tylko z kamery, bo ja to sprawdzałem i tutaj podłączałem wtedy wyjście tutaj pod telewizor, a czy nie, czy jak to było? To wychodziło do telewizora, a tutaj wychodziło, a ten przewód wchodził tutaj do generatora. To było połączone tak i potem to wychodziło do telewizora. No i też tak fajnie można właśnie sobie włączyć i potem na następnym urządzeniu już nagrywać na oddzielnej kasecie już tekst razem z obrazem. Ja osobiście takiego czegoś nie używam, nie chciałbym w ten sposób robić, wolę na żywo nagrywać coś i wtedy wprowadzać, bo to jest mniej zabawy. Od razu mam już wprowadzony tekst, zresztą go też długo się wprowadza, bo żeby tutaj coś napisać, to tutaj nie ma niestety klawiatury QWERTY standardowej i żeby znaleźć jakąś literkę, to trochę muszę się namęczyć, bo jest to alfabetycznie ustawione. Szkoda, że tak zrobili kiedyś. Powinni moim zdaniem zaprojektować to bardziej w ten sposób. Przyciski zrobić z przodu i tu klawiaturę QWERTY. Na pewno by to szybciej działało. Dobrze, to teraz przedstawię Wam, jak można zrobić takie fajne strony z generatorem tekstu. Tak więc ustawię tutaj kamerkę i będzie wszystko się nagrywać. Zapraszam. Zaczynamy prezentację generatora. Pierwsza opcja, która jest moim zdaniem, nie wiem dlaczego w ogóle ją tutaj dali, to jest opcja daty i czasu. Taką opcję mamy w kamerze. Może jest to podyktowane tym, że ta kamera Panasonic M7 <clears throat> podczas nagrywania nie można włączyć tutaj daty i czasu.
Więc może dlatego ten generator był produkowany w podobnym okresie jak ta kamera. Późniejsze kamery już miały tą opcję uruchamiania daty i czasu podczas nagrywania. Druga opcja to jest stoper. Jeśli filmujemy zawody albo chcemy, żeby ktoś po prostu zobaczył stoper, to włączamy mu i sobie widzi stoper. Świetny gadżet. Świetna sprawa, tak. Oczywiście sobie żartuję, no nie wiem po co ten stoper, no ale jest, dobra. Teraz następna opcja to jest to, co najbardziej mi się podoba w tym generatorze. Jest to opcja wprowadzania tekstu. Trzeba wtedy przejść na Edit Title na sam koniec. Mamy pierwszą stronę. I tak, mamy dwie opcje uruchamiania generatora. Pierwszą opcją jest, gdy tekst idzie od dołu do góry. Druga opcja jest to, gdy tekst się po prostu pojawia i znika. Ja preferuję tą drugą opcję, bo łatwiej jest nią sterować. Na razie przedstawię Wam opcję pierwszą, czyli od dołu do góry. Powiększę sobie teraz tutaj trochę tekst. Większe litery są fajniejsze. Musimy teraz jeszcze chcę Wam powiedzieć, że jeśli chcielibyśmy ten tekst mieć na środku, to musimy zejść sobie linijkę niżej i tak ustawić na środku samemu, bo nie ma tutaj takiej opcji. Tak samo nie ma opcji tutaj polskich, no nie ma polskich znaków, więc to niestety no, ten generator nie był produkowany w Polsce. Jest to co jest, ale na tamte czasy i tak to było coś wspaniałego. Teraz drugą stronę zostawimy sobie coś, nie wiem, może o tutaj możemy symbole nawet wprowadzić, to wprowadzę symbole na drugiej stronie. I na trzeciej stronie też coś tam wprowadzimy. I zaczynamy teraz nagrywanie. Przed nagrywaniem musimy sobie ustawić na pierwszą stronę wtedy. Tak. Ustawiamy rec title i scroll, jeśli chcemy, żeby od dołu nam szło. Jeśli mamy tak ustawione, jest ok, nic na razie się nie uruchomi. Żeby to zaczęło iść z dołu do góry, trzeba wtedy wcisnąć start stop. Montujemy sobie to na kamerę tutaj, zaczynamy nagrywanie i jeśli chcemy, żeby nam zaczęło iść, to włączamy start. I idzie. Minusem tego jest to, że te napisy bardzo wolno idą, nie ma ustawiania, nie można tutaj ustawić tempa. I żeby przeszło na następną stronę, to trzeba trochę poczekać. A im większe są napisy, tym dłużej trzeba czekać, bo na dole mamy pusto, więc czekamy, aż te puste przejdzie i wejdzie następna strona. Więc czekamy, czekamy i czekamy i jest.
To jest pierwsza opcja. Druga opcja to jest właśnie ustawianie tej strony sobie. Czyli wtedy musimy znowu przejść na Edit Title i na pierwszej stronie wtedy najlepiej wykasować wszystko. Druga strona, już coś będzie ustawione. Trzecia strona, też wykasować wszystko. I czwarta strona, co tam byśmy chcieli, to znowu możemy sobie coś wprowadzić. Minusem jest tego generatora, że nie jest to klawiatura kuwerty i dłużej mi się wprowadza te napisy. No ale co zrobić? Jest jak jest. Trzeba się cieszyć tym, co się ma. Dobra. I zaczynamy. Ustawiamy sobie na pierwszą stronę. Zaczynamy nagrywanie i kiedy chcemy, żeby się uruchomiło, robimy start. A nie, page robimy. Page. Pierwsza strona. Gdy chcemy, żeby druga się uruchomiła. I tak do skutku. O, możemy nawet sobie datę uruchomić też. To by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam teraz na obejrzenie filmu nagrywany kamerą MS4 razem z tym generatorem tekstu.